Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. I witamy Was w kolejnym odcinku. Dzień dobry, witamy Was serdecznie.
Hej!
Rozpoczynamy nowy odcinek, nadal ten sam dzień. Piękny widoczek na Tatry. A jeszcze taka wstawka na początku filmu. Ten film będzie podzielony na dwa. Jeden widzicie dzisiaj, drugi widzicie jutro. Pierwszy film będzie taki z naszego byle co nagrane. <laughs> To słabe światło jest, także marnie widać. A drugi film zrobię praktycznie taki sam, z tym, że będą wstawki z przewodnikiem. Także jak przewodnik będzie opowiadał, to będziecie mogli posłuchać całą historię tego zamku. Tylko że nie nagrałem pierwszego rozpoczęcia, bo tak przyszedł, nie wiadomo kiedy zaczął, nie zdążyłem włączyć telefonu, także ma to, tego nie będzie, ale odcinek jest podzielony na dwa. I teraz idziemy zwiedzać.
Filip?
Co idziemy zwiedzać, Olga?
Zamek w Niedzicy.
Eee, co?
Z- Zamek w Niedzicy, w Czorsztynie, tak?
Czy to jest Niedzica, czy Olsztyn?
No tak. Chodź, Filip.
Jest godzina siedemnasta. My kontynuujemy dalszy, dalej ten sam dzień. E, parkingi na dole dwadzieścia złotych.
Do mamy.
My wjechaliśmy tutaj w boczną uliczkę i tutaj parking na sześć aut za darmo. Także zaparkowaliśmy tutaj, nic nie ma żadnej informacji o tym, żeby zapłacić. Czyli najprawdopodobniej darmowy, a jest raptem, e, będzie widać, o tu między drzewami widać parking, czyli to jest no dwieście metrów dalej. Teraz będzie lepiej widać, prosto parking, jakieś sto pięćdziesiąt metrów, a tam nasz samochód. Także bliziutko, wcale więcej nie trzeba przejść, a dwadzieścia złotych w kieszeni. Ścieżka do tego zamku cały czas, chodniczek elegancko, widok na zbiornik ten Dunajec. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale no Dunajec. Tam to żółte, co tam widać, zapora, za tą zaporą jest kemping. No tak bardziej w prawo, gdzieś w tym miejscu. Tam mamy przyczepkę niedaleko. Tutaj stragany z pierdółkami i lecimy dalej. Park miniatur po lewej stronie. Może zobaczymy. Wejdziemy. No, no już siedemnasta godzina, po siedemnastej. Troszkę późno.
Mama, chodź zobaczyć coś.
O, brama. Jak ta brama się w Litwie nazywała? Ostrobramska?
Tak.
Jest tutaj. Identyczna.
Identyczna, tylko że mniejsza.
Tutaj taka sama brama jak na Litwie, Ostrobramska w miniaturze. Ale zamknięte jest.
Ale rzeczywiście, tak.
Bo się dzwoni.
Zamknięte w tym momencie, ale
Nie, tam się płaci w tym.
O, kijek.
To patrz.
Stara. A, jest tutaj. Ostra brama w Wilnie. Byliśmy tydzień temu. I tu miniatury. Ale wy widzieliście, my nie. W tym momencie pędzimy dalej. Coś tutaj Ania wyczytała, że trzeba coś zadzwonić domofonem i ktoś chyba przyjdzie. Zobaczymy, może jutro mamy dużo czasu. Znaczy dużo, no do soboty, dzisiaj środa.
Tam
E, także widzieliście miniatury, my nie. Pędzimy dalej do zamku. Tu już prawie jesteśmy na miejscu, za tym zakrętem będzie zamek. Doszliśmy do zapory, ale to zaporę zwiedzimy, jak będziemy wracać, bo lecimy teraz na zamek, bo zamek do dziewiętnastej, a jest siedemnasta dwadzieścia. Także od parkingu idziemy na razie pięć minut. No i jeszcze z pięć minut nam zostało. Można zjeść lodzika, hot doga i straganki. O, i tam już prosto widać zamek. Pędzimy do niego. Myślę, że półtorej godziny nam spokojnie na zwiedzanie wystarczy. A jak nie, to dzisiaj odpuścimy, przyjdziemy sobie jutro. Mamy pięć minut samochodem. I zobaczcie, jest parking przy samym zamku. dwadzieścia złotych za dzień. Tylko powiem wam, że z tego parkingu, co my szliśmy darmowego, z Filipem pomału dwanaście minut spacerkiem.
To tak największy zamek.
I doszliśmy do tego zameczku i idziemy zwiedzać.
To tak największy zamek świata.
No i jesteśmy pod drzwiami i chyba podziękujemy, bo jest siedemnasta dwadzieścia dziewięć. Nie wiem, chociaż Ania poszła po bilety, a my z Olgą przyszliśmy się tutaj dowiedzieć, jak to wygląda. I wejście jest na osiemnastą dwadzieścia. Czyli nie ma wejścia kiedy się chce, tylko są bilety na odpowiednią godzinę. Z przewodnikiem, bez przewodnika. Pani mówi, że tak na spokojnie, żeby zwiedzić wszystko, to około pół godziny czasu. Bez przewodnika. No pół godziny, pół godziny może być dłużej, ale no my z racji, że z Filipem, to pewnie dłużej nam to zajmie. To nie wiem, czy Ania kupi bilety, czy nie. Zaraz się dowiemy, jak się spotkamy. No i mamy pozwiedzane. Bilety na osiemnastą dwadzieścia ostatnie. Tak jak tam mi pani powiedziała przy bramie. Z tym, że tak, jeżeli kupimy wcześniej, do osiemnastej, to mamy z przewodnikiem. A jeżeli kupimy te osiemnasta dwadzieścia, to bez przewodnika. E, tu i tu taka sama cena. Czyli my wolimy sobie z przewodnikiem. dwadzieścia osiem złotych za osobę bilet. Olga z Filipem ulgowe po dwadzieścia dwa. Za dwadzieścia minut zwiedzania. Podobno przy, tam na bramie pani mówi, że pół godziny zwiedzania, a tutaj z przewodnikiem jak się idzie, to dwadzieścia minut zwiedzania. To nie rozumiem. Samemu dłużej się zwiedza niż z przewodnikiem. No ale trudno. Dzisiaj rezygnujemy, bo bez sensu.
Płacić dwadzieścia osiem złotych, no ponad stówę dla, dla, za nas wszystkich, żeby sobie tylko przejść, to lepiej zapłacić to ponad sto i przyjść z przewodnikiem. I teraz zobaczcie co do parkingu. Wjechalibyśmy, zapłacili dwadzieścia złotych za parking i, i wyjechali, tak? Także bez sensu, super, że stanęliśmy tam. A teraz idziemy zobaczyć zaporę. No i chociaż na zaporę udało nam się dzisiaj wejść.
Jej.
Tutaj Dunajec, a tu jezioro Czorsztyńskie. Duże, ogromne jest, bardzo duże. Można sobie wykupić rejs od zamku do zamku i z powrotem. Tutaj jakieś przepusty wody, ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda z tej strony. Jak puszczają tą wodę, ale to musi być efekt. Tu taki wiraż i tam dalej wypada. Chciałem to zobaczyć na żywo. O, pięć złotych. Ha! Kurczę, ktoś zgubił piątaka.
Chyba jeszcze coś.
No, tam i tutaj, tutaj, tutaj.
Oj, jeszcze grosik tam jest. Mogę przejść to wziąć?
Mnóstwo. I tutaj widok z jednej części zapory. Z samego początku.
Trzeba zagrać scenę z Titanica.
Titaniku, ty. I widoczek na zamek.
Zagramy scenę z Titanica.
A teraz idziemy tam jeszcze dalej.
Tato.
I doszliśmy do końca zapory. Zameczek już się ściemnia. Tutaj takie widoczki. I tam dalej jakaś bacówka. Tam już nie idziemy. Odpuszczamy. Wracamy do samochodu. Może jeszcze pojedziemy w tamtą stronę. Tam zobaczymy, co się dzieje, no bo nie wiem, która jest osiemnasta. osiemnasta za jeden. Także jeszcze mamy trochę czasu. A teraz wracamy. No i tutaj was trochę wprowadziłem w błąd. Sam siebie również. Bo patrzyłem w Google'ach, to na niepełnym zbliżeniu to jest jako Dunajec. To jezioro. A to jest jezioro Sromowieckie.
Nie wiem, tych spodenek. Nie wiem w ogóle, jak je wyszukać.
Tutaj doszliśmy.
Nie wiem, czy gdzieś są w sprzedaży. Nie wiem.
I jest taka mapka. I jest
Musisz je narysować, żeby ja
jezioro Sromowieckie. Także ja tego nie wiedziałem, ale teraz już wiem.
Takie...
I wy też już o tym wiecie. No i rozpoczynamy kolejny dzień.
Cześć.
Drugie podejście na zamek. Wyjście dla nas jest nieprawdopodobne, bo jest godzina dziewiąta. To jest chyba rekord nasz, bo zazwyczaj z przyczepy wychodzimy o dwunastej. <laughs> A dzisiaj jest godzina dziewiąta, my już jesteśmy pomyci, po śniadaniu, po herbatce, po kawce
Ja herbaty nie dopiłem po prostu.
i lecimy na zamek. Drugie podejście. Zamek otwarty od dziewiątej. Eee, bierzemy sobie przewodnika, jak będzie otwarte, i zwiedzamy.
I żeby wejść do zamku, to musi was wpuścić taki rycerz. Rycerzu, gdzie twój koń? <laughs> Wskakuj. Wskakuj. I tutaj wejście. Godzinę czasu z przewodnikiem. No i jesteśmy na zamku. Udało nam się wejść. Czekamy dziesięć minut jeszcze na przewodnika, aż się zbiera jeszcze cała grupa. I jeszcze zamknięte tutaj sznureczkiem. I zaraz będziemy zwiedzać. Później wam powiem cenę biletu. Pokażę bilet, bo oczywiście nam się udało troszkę przyoszczędzić, <laughs> całe dwadzieścia osiem złotych, ale to później. Tak to wygląda. I weszliśmy do zamku. Przewodnik fajnie opowiada. Czysty głos, zrozumiały. Ciach. I znowu po schodach. Tydzień czasu po schodach. Trzeba uważać pod nogi, na głowę. Nisko. I wchodzimy. Słabe nagranie, będzie ciemno. To tylko coś takiego. O, ale kasy.
Widzisz, ja widziałam, że to jest związane. Tyle, jak ja się
<laughs> Kurczę, słabo będzie widać, a tam coś drążyli i nie widać.
Kopali i nie dokopali. Trzeba ukraść.
I z powrotem. I następne pomieszczenie. Herby. Skrzynie.
To to jest, popatrz, dwunastorybnowy zamek.
Skrzynie tutaj. I wchodzimy do sali pierwszej. Tutaj mamy ceramikę.
Piece kaflowe. Jak ruskie w no to
Ceramika.
Jak oni dochodzili do tego, że co to, co to...
Patrz, jaki mieczyk. Kule muszkiet, muszkietowe, groty bełtów kuszy, o, z kuszy, a to kule, kule szrapnelowe, a ta armatnia. Popatrz, tylko tutaj kolczuga żelazna. Żeby, żeby miecz nie przenikał do ciała, to taką kolczugę się metalową zakładano. A to ostrogi na buty. Co to? Ostroga, to na, na z tyłu kowboje coś takiego mają po waszemu, można powiedzieć. Z tyłu.
Ciekawe to jest, wygląda jak maszyna tortur.
Dobra, tutaj mamy kaplicę. I jesteśmy na górze. Tutaj mamy studnię. Idziemy korytarzem. Wchodzimy. Wow. Dywan. Już jesteśmy w następnej komnacie. Tutaj sypialnia.
Kibel.
I wracamy do Izby Straży. Kurczę, słabe światło bardzo jest, będzie kiepsko widać, ale postaram się jak najwięcej nagrać. Patrz, Filip, tam niedźwiedź wisi. Wszedłem na dziedziniec teraz.
Ten, kto tu mieszkał, miał taki widoczek. I tutaj mamy pokoik, kanapa, dywanik na ścianie. Ładnie. Drewniana pogoda, podłoga, krzesła, ładna komoda. I wychodzimy. I jesteśmy na tarasie widokowym. Tak wygląda. Oj, zdrówko. No, tędy wchodziliśmy.
Ja chciałam coś powiedzieć, ale już nie pamiętam. Patrzcie, to jest ta słomka strażnica, nie?
Nie mieli tak źle, Zosia stwierdziła.
Czemu?
Jak mieli satelitkę?
Satelitkę mieli, no. Oni tak źle. Telewizję wyglądali. Co macie? Co macie? Tu byliśmy, tutaj za... za... Ale pięknie ten taki.
Jesteśmy na drugiej stronie.
Z zamku wyszliśmy, teraz idziemy do wozowni. Tutaj jest, w tamtą stronę mamy iść. Czyli idziemy teraz, zobaczymy wozy. Yy, wozownia jest w cenie biletu do zamku. Cenę biletów yy, jest do pięciu lat za darmo. My mamy, już nie pamiętam ile, wklejam teraz zdjęcie. Yy, pani nam podciągnęła Filipa pod gratisowe wejście, że tam pięciolatek. Bo gdzieś pani nie było, musieliśmy jej szukać, <laughs> także w ramach przeprosin dała nam bilet jeden za darmo. Także dwadzieścia osiem złotych chyba jest ulgowy, to mamy gratis.
dwadzieścia dwa złote jest tylko dwadzieścia osiem normalnie.
dwadzieścia dwa? Tak? Aha, no to dwadzieścia osiem normalny. No macie wklejone zdjęcie. A teraz idziemy do wozowni. I mamy pierwszą karetę.
Kiedyś patrzcie, te wszystkie skrzynie tu się ładowało.
Tak wygląda. Skrzynię. O, taką skrzynię mam. Mam taką skrzynię.
Moje dziadków to kiedyś jak y, kobieta wychodziła za mąż, to taki posąg w takiej skrzyni dostawała.
O, podobną. <laughs> Identyczną. Tutaj cała rodzinka.
Narzuty, posąg, takie
Co tutaj mamy?
Bryczka petersburska, polska wyjazdowa, miejska. Idziemy, jedziemy, Olga, do shopping.
Walizeczki. Koła ze trzydzieści parę cali.
Płatki do siąść, proszę. Bryka bała górska, bała bucha.
Bryczka.
Bryka była szlachcie krajowej.
Ładne, bardzo ładne. Ja lubię takie rzeczy.
Wygląda ładnie niż teraźniejsze samochody.
Bryczka węgierska.
Buciki eleganckie. Patrzcie, tam się w ogóle świeciły. Świeciły to prądnik. W prądnikach naszych urzędach. Tutaj się wkładało świeci.
Tutaj jest jak koszyk wiklinowy. Z wikliny.
Patrzcie, sanie
Tu już nowsza. Z oświetleniem. Oj, kurczę, spadłem.
Jaki duży biały.
A teraz przechodzimy na sanie.
No. Konie ciągnęły jeszcze. No. To nie kalosze, to są ten, do jazdy konnej buty, nie kalosze. Ale fajne.
Tutaj takie ładne. Może tak zacznijmy od tego.
No, na wszystko. No. I to się poganiało.
Z malunkami.
O, Kupię i tak ciągnąć.
To się chyba potem się wchodziło, nie? Podstawiało się nogę i
Nie, no tak. O, to jakie fajne. Podlaski.
Zegarek to babcia oglądała. Pić,
Nosi.
Chcesz pić?
Ale mieliśmy szczęście. Teraz ze czterdzieści osób weszło, a my byliśmy praktycznie sami. Dobra, wszystko widzieliście. Mam nadzieję, że się spodoba taki odcinek. No, światło słabe, słabo widać. Ale takie też, no, chociaż może coś się uda dojrzeć. Dzięki bardzo, że byliście z nami. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!